Witam Państwa. Pan Marek Tomasz Chodorowski, autor książki Bestia – Cywilizacja nad przepaścią, w poprzednich dwóch odcinkach stwierdził, podobnej sytuacji dotychczas nie było. Zagrożony jest cały Zachód, nie tylko pełnym zniewoleniem, a także chaosem, biedą, stopniowym odbieraniem nam wszelkich praw. Zapraszam do obejrzenia odcinka trzeciego pod tytułem Skąd wiemy o zagrożeniach? Skąd wiemy, panie Marku, o zagrożeniach?
Przede wszystkim z informacji bieżących, zwłaszcza tych, które docierają do nas od początku roku 2020, z lektury dokumentów publikowanych przez naszych opresorów. Te dokumenty są publikowane już od 50 lat, są obfite, z analizy zdarzeń historycznych oraz z logiki tych zdarzeń. I tutaj analiza może już obejmować w wersji łagodnej minione 500 lat, w wersji bardziej wnikliwej minione 3000 lat. Z polityki władzy, zarówno polskiej, jak i wszystkich rządów zachodnich. Te wszystkie zachowania wydają się skorelowane i bardzo do siebie zbliżone z polityki mediów, która jest chyba takim najbardziej dobitnym przykładem stopniowego przechodzenia do systemu totalitarnego. Media kompletnie się nie liczą z opinią publiczną, tylko tą opinią publiczną manipulują. Oczywiście z zachowań rozmaitych instytucji, które wykonują rozmaite polecenia i zarówno w latach 2020, 2021, jak i obecnie, zachowują się jak instytucje totalitarne. To znaczy, gdyby nie media, nikt już nawet nie próbuje udawać, że żyjemy w porządku demokratycznym. Należy również zwrócić uwagę na zachowania hierarchów kościelnych, czyli na ich zarówno zachowania, jak i na ich bardzo wymowne milczenie. Kompletnie to nie przypomina zachowań hierarchii sprzed, powiedzmy, 50 lat, sprzed 60 lat. To jest zachowanie, które szokuje, no bo to jest pełne podporządkowanie się hierarchii państwom czy państwu totalitarnemu, ale oczywiście również z zachowań autorytetów i celebrytów, no, którzy zachowują się jak aktorzy wynajęci do określonych ról, grają w tym teatrze państwa totalitarnego i prawdopodobnie świetnie wiedzą, albo już się zorientowali, że demokracja, czy tak zwana demokracja jest tylko pewną scenografią.
A czy dopuszcza pan błąd w analizowaniu oficjalnych dokumentów i wypowiedzi?
Nagromadzenie tego wszystkiego, w tym tego, co już wymieniłem, tego, co możemy obserwować, jest tak duże, że wymowa faktów wydaje się absolutnie jednoznaczna.
A czy dopuszcza pan własny błąd w analizowaniu zdarzeń historycznych?
Oczywiście, że dopuszczam, tylko że jeżeli tych wydarzeń jest aż tak dużo, jeżeli ich wymowa jest absolutnie jednoznaczna i jeżeli ich interpretacja układa się w zaledwie jedną sensowną sekwencję, no to wątpliwości topnieją.
No dobrze, ale to może pan nietrafnie odczytuje powody obecnej dezinformacji. Nie wiem, no mówiąc łagodniej, dzisiejszego tak zwanego szumu informacyjnego.
Charakterystyczne jest to, że odpowiedzią na naszą interpretację rzeczywistości, czy odpowiedzią na nasze pytania jest jak do tej pory seria uników. Nie ma odpowiedzi na pytania. Widoczny jest jedynie brak gotowości do otwartej publicznej debaty.
A czy nikt tego wspomnianego braku gotowości nie zauważył?
Poziom nagromadzenia tego wszystkiego, czyli tych wszystkich zdarzeń, faktów, tego, co obserwujemy, przerasta możliwości percepcyjne bardzo wielu odbiorców. I no, zdecydowana większość w takich warunkach przestawia się na odbiór mainstreamu. I ci, którzy przestawili się na odbiór mainstreamu, de facto stają się odbiorcami propagandy prowadzącej w konkretną stronę i ofiarami manipulacji. Co więcej, jest to manipulacja w pełni kontrolowana, poparta zatwierdzonymi oficjalnie narracjami. A ci ludzie wprowadzeni w ślepą uliczkę w zasadzie nie muszą już myśleć samodzielnie. No i w momencie, w którym wyłączą samodzielne myślenie, myśli za nich telewizor, czy myśli za nich jakiś tam ulubiony portal internetowy, wpadają w zastawione sidła.
A dlaczego ludzie są bierni?
Ludzie są po pierwsze ogłuszeni nadmiarem faktów, a po drugie są sparaliżowani cenzurą. Czyli z jednej strony nie dopuszczają do siebie tego, że jesteśmy paraliżowani cenzurą, z drugiej strony tak jak gdyby wiedzą, że żyjemy w warunkach cenzury, nie o wszystkim można mówić, nie o wszystkim można mówić otwarcie. Kneblowane są wszelkie dyskusje w mediach, o czym wiedzą ci, którzy kiedykolwiek z mediami się zetknęli. No i oczywiście to oznacza, że kneblowane w ślad za tym idzie i będzie szło kneblowanie jakichkolwiek dyskusji publicznych. No i z tym mamy do czynienia. To jest blokowanie sal, to jest niedopuszczanie do dyskusji, które mogłyby się odbywać na uczelniach. A dyskusje swobodne są blokowane i ludzie zdają się wpadać, czy wiele osób wpada w autocenzurę. No i mechanizmy, które do tego służą, to jest stygmatyzowanie odmiennych opinii, czyli pewna technologia, etykietkowanie, także pewna socjotechnika, która służy. Przykładem etykietkowania jest chociażby ruska onuca. Etykietkowanie takie bardzo silne, ale to też jest stygmatyzowanie, to jest określenie antysemityzm, czy szowinista, czy rasista. No i tego używa się absolutnie swobodnie. Chodzi o wyeliminowanie danej jednostki z dyskursu społecznego. De facto chodzi o blokowanie wymiany swobodnych opinii.
A po co?
No, oczywiście pierwszym celem jest wzmocnienie skuteczności tych wszystkich, którzy te narracje zatwierdzone, oficjalne nam narzucają. Ale chodzi również o wykluczenie z debaty publicznej jakichkolwiek wątpliwości. No i to wydaje się najistotniejsze. A brak wątpliwości powoduje, że utwardza się pewien pogląd, który tak naprawdę jest wykreowany sztucznie, wykreowany przy biurku, nie ma nic wspólnego z prawdą. Odbiorcy mainstreamu, ci, którzy się przyzwyczaili do pewnego poziomu bezmyślności, w pewnym momencie popadają w jakiś rodzaj zaufania do tej narracji zatwierdzonej. No i jak gdyby w tym zaufaniu pozostają.
A skąd się bierze na Zachodzie cenzura?
Cenzura na Zachodzie to jest absolutna nowość i trzeba powiedzieć, że to jest pierwszy bardzo groźny, i to był pierwszy bardzo groźny sygnał tego, że wchodzimy do systemu wprost przeciwnego od systemów demokratycznych. To znaczy de facto weszliśmy już do Do praktyki i pragmatyki systemów totalitarnych. Nigdy wcześniej cenzura nie była stosowana w aż takiej skali. Nigdy oznacza nawet sytuacje wojenne, czyli nawet podczas II wojny światowej cenzury, na przykład w Stanach Zjednoczonych czy w państwach niekoniecznie okupowanych, jak typu Wielka Brytania, w aż takim stopniu nie było. No i ten fakt na pewno potwierdza, że zbliżamy się do punktu krytycznego i na pewno potwierdza, że oczekuje nas epokowy przełom, którego skutki mogą nas wszystkich bardzo mocno zaskoczyć.
Jest aż tak źle naprawdę?
Możemy mieć takie wrażenie, że mamy do czynienia z pewnego rodzaju zaślepieniem, jeżeli chodzi o czynniki sprawcze, a nawet są sytuacje, w których możemy odnosić wrażenie, że mamy do czynienia z zajadłością. I to się ujawnia również w skali wszechobecnej manipulacji, z jaką w tej chwili mamy do czynienia. Także jeżeli chodzi o skalę manipulacji, to widać nawet w tych szybko zmieniających się wersjach, które mają doprowadzić ludzi do kompletnego zniechęcenia do interesowania się informacjami w ogóle. Człowiek zmęczony po prostu włącza telewizor, faszeruje się pewną papką i stara się o tym wszystkim nie myśleć.
Czyli to jest kwestia zaślepienia, rozumiem, tak? Chodzi o zaślepienie.
No, absolutnie tak. To znaczy, to było widać przy przeprowadzaniu od początku roku 2020 czegoś, co wolę nazywać gigantyczną operacją socjotechniczną. Nie chcę używać tej nazwy, która się przyjęła i która jest wyłapywana przez algorytmy. Z kolei zajadłość ujawniła się niezwykle mocno przy przeprowadzaniu tej operacji powiązanej z zastrzykami. A zastrzyki służyły do wstrzykiwania ludziom nieznanej substancji. No, tak to możemy określić. Także to, z czym jesteśmy w tej chwili oswajani, to to, że naukę stopniowo zastępuje wiara sekty w zabobon. I zabobon możemy z kolei nazwać wiarą ludzi niewykształconych w naukę mityczną.
To dość oryginalne określenie.
W tym sensie także jest to zaprzeczenie nauki. Tak naprawdę chodzi mi o naukę, która składa się z mitów. A z mitów dlatego, że tego typu nauka mityczna nie podlega jakiejkolwiek weryfikacji. No i z tym wszyscy wiemy, że mamy do czynienia.
To, co nie podlega powszechnej weryfikacji, po prostu nie jest nauką. Staje się wyłącznie wiarą, staje się wiarą zaślepionej sekty, czasami po prostu zwykłym zabobonem.
Czyżby te sekty XXI wieku siedziały masowo przed telewizorami albo przed komputerami?
Dokładnie tak się dzieje. To znaczy tego typu obrazek można nawet uznać za znak rozpoznawczy pewnej sekty. I obojętne, czy jest to sekta europejska, amerykańska, azjatycka, obrazek jest ciągle ten sam. Bierny człowiek odbiera pewną papkę, jest to odpowiedni miks informacji narzuconych, sterowanych, nie mających najczęściej nic wspólnego z prawdą. I to widzieliśmy w przypadku działalności pewnych branż, przede wszystkim media, no oczywiście politycy jak zawsze, Big Pharma, czasami były do tego wrzucane, do tej działalności zwarte oddziały z IT, no, wykonujące pracę na umowę zlecenie.
A w jaki sposób?
W latach 2020-2021 widzieliśmy, że robi się absolutnie wszystko, żeby uniknąć jakichkolwiek publicznych dyskusji na temat wyników badań naukowych. To jest tak, jakby nauka zniknęła, jakby jakiekolwiek badania naukowe zniknęły. Na to nakładano, żeby w ogóle to zjawisko nie było zauważone, nakładano zgiełk, możemy nawet powiedzieć ryk zatrudnionych do tego celu autorytetów, funkcjonariuszy, urzędników, tak zwanych celebrytów. Krótko mówiąc, stosowano bardzo brutalną socjotechnikę. W trakcie stosowania tej bardzo niezwykle brutalnej socjotechniki deptano tak naprawdę wszelkie ideały, albo to, co nazywano jeszcze niedawno ideałami Unii Europejskiej, Zachodu, a nawet cywilizacji łacińskiej.
A po co to robiono?
No celem jest kompletne odejście od tych ideałów, czyli ryk propagandowy jest związany z tym, żebyśmy nie zauważyli tego, że system się odwraca. O tych ideałach mamy jak najszybciej zapomnieć. I marsz, wyznaczony kierunek marszu jest w stronę dokładnie wprost przeciwną do tego, co jeszcze słyszeliśmy 10 czy 20 lat temu. Co więcej, robiono to dokładnie w tym samym czasie, w którym naukowcy niemal masowo wskazywali na szkodliwość, a momentami niezwykłą szkodliwość tych tak zwanych przyjętych środków zaradczych, środków przyjętych w związku z zagrożeniem.
I co charakterystyczne, było to zagrożenie przygotowane wcześniej przez tych, którzy środki zaradcze te z marca 2020 i później nam narzucali. Także źródło zagrożenia i źródło późniejszych tak zwanych środków zaradczych, z którymi jak gdyby nie dawało się polemizować, było dokładnie to samo.
Powody cenzury w mediach społecznościowych mogą być różne, no choćby ideologiczne sympatie właścicieli YouTube'a, Facebooka, Twittera.
No oczywiście powody mogą być różne, tylko charakterystyczne jest znowu to, że cenzurowana jest wyłącznie jedna strona społecznego dialogu. Więc to wszystko wygląda jak jakiś rodzaj odgórnego nakazu, identycznego jak ten, że w państwie faszystowskim ma wybrzmiewać wyłącznie propaganda faszystowska, w państwie komunistycznym wyłącznie propaganda komunistyczna i to ta, którą zatwierdzi Komitet Centralny.
Czyli jest aż tak źle, rozumiem, tak?
Cenzura i manipulacja towarzyszą nam na każdym kroku i to w takim stopniu, z którym zaczynamy się oswajać. Groźniejsza od cenzury jest manipulacja, dlatego że cenzurę jeszcze jesteśmy w stanie dostrzec, manipulacji bardzo często nawet nie dostrzegamy. I manipulacja może dotyczyć rzeczy pozornie nieszkodliwych albo wręcz takich infantylnych, typu opowiadania o tym serialu Simpsonowie, rodzina Simpsonów, opowiadania o jakichś Nesarach, Gesarach, o Trumpie w roli proroka i zbawcy, o Trumpie w roli wysłannika Rothschildów. Informacji jest mnóstwo, generalnie one płyną w różnych kierunkach. Wynika z tego chaos i ten chaos ma wszystkich zniechęcić do interesowania się jakimikolwiek informacjami w ogóle. W związku z tym nie jesteśmy nie tylko w stanie jakiejkolwiek tak naprawdę tych wszystkich manipulacji wymieniać czy próbować je jakoś zdefiniować, ale nie jesteśmy ich nawet w stanie wyjaśnić.